Czarny dym nad Gorzowem widać było z kilku kilometrów. Na rogu Kasprzaka i Krętej spłonął cały warsztat i skład opon. Na miejscu kilkanaście zastępów straży. Ogień rozprzestrzeniał się błyskawicznie. W nocy spłonął dom bliźniak. Młody mężczyzna nie zdążył uciec z poddasza. Strażacy wynieśli go nieprzytomnego. Mimo reanimacji nie udało się go uratować. Zaobserwuj, jeżeli chcesz być na bieżąco. Mieszkańcy Czechowa znów nie wiedzą, czy dziś przyjedzie autobus. M Z K przyznało, droga jest za wąska. Kursy wróciły, ale tylko dzięki prowizorce. Wystarczy deszcz i znów będą zawieszone. Motor Lublin wygrał w Gorzowie pięćdziesiąt cztery do trzydziestu sześciu. Stal nie istniała. Dominacja gości od pierwszego biegu. Stilon Gorzów skończył ligę na spadkowym miejscu, ale jeszcze ma szansę zostać w trzeciej lidze. Klub ma licencję, czeka na rozstrzygnięcia w barażach i wyższych ligach. Za Filharmonią Gorzowską znów działają pszczoły. Z miejskiej pasieki Pszczelissimo zebrano sto dwadzieścia osiem słoików miodu. Trafią do mieszkańców, którzy wspierają ekologię.